Halo, cześć i witajcie w kolejnym odcinku z oceniania kont. Nagrywam ten odcinek dosłownie jakieś godzinę po tym, jak <laughs> nagrałem poprzedni z oceniania kont. I powiem wam szczerze, szczerze, mam problem z kontem, <clears throat> który aktualnie planuję ocenić. Swoją drogą taka ciekawostka. A nie, przepraszam, nie, nieważne, bez ciekawostki. Dzisiaj, słuchajcie, ocenimy sobie konto użytkownika o niku na YouTubie Marven5505, a w grze o niku @mishi. Jednak problem, jaki posiadam z oceną tego konta, jest taki, że jest to 12,5 miliona Galactic Power, czego 7700 to postacie, 4700 to statki. I słuchajcie, na tym koncie jest wszystko, oprócz galaktycznej legendy Ahsoki Tano. <laughs> Więc po prostu, moim zdaniem, przejdziemy się po galaktycznych legendach, jak są zmodowane. Może się czegoś nauczymy, może się czegoś dowiemy. Przejdę sobie po frakcjach. No, słuchaj, polecać to tobie nie będę niczego, bo jak strzelam, twój najbliższy cel to jest to nie Commander, tylko Galaktyczna Legenda Ahsoki Tano. Mogę sobie nawet, o, mogę tak to zrobić, nie? No, Galaktyczna Legenda Ahsoki Tano, widzę, że już jest General Syndulla, Sabine są w drodze, więc tak naprawdę strzelam, że rozumiem, to są jedyne postacie, jakie ci brakuje do zrobienia Galaktycznej Legendy Ahsoki Tano. Niemniej jednak mówię, przejdziemy się po galaktycznych legendach. Co ciekawe, jak już możemy sobie zauważyć, Relikt 9 jest tylko na postaciach, które są wymagane do czegoś, co jest całkiem ciekawym podejściem, bo wszystkie galaktyczne legendy mają relikty 8. No i słuchajcie, myślę, że po prostu przejdziemy po kolei. O matko, przepraszam, mój fotel mocno zaskrzypiał. Tutaj główne sety to Speed i Health. Jeśli chodzi o Speed, moim zdaniem jak najbardziej na poziomie 530. Ja zawsze jak sobie też kiedyś patrzyłem, to jest taka w miarę optymalna prędkość na jabie. 1150 tysięcy health'a, potencji na wystarczająco wysokie, bardzo wystarczająco dużo też tenacity, bo główne sety, jak rozumiem, to jest health, health i health i tutaj speed, tak. No super, świetnie, dobrze zmodowany ten, ja sobie będę podglądał, bo Jabba też gdzieś jest na moim radarze, ja sobie podglądam, jakie ty będziesz miał mody i tak dalej. I to jest pierwsza ciekawostka, którą sobie mam, jak Jak sobie tak na szybko przeglądałem to konto, jest to, jakie sety ma Jedi Master Kenobi. Ja wiem, że można robić crit damage i health, bo o tym gdzieś widziałem, ale nigdy nie widziałem, żeby było potency. Zwłaszcza, że chyba ten team nie nakłada dużo debuffów. Jedyne co, no to to jest ten, ale to jest nierezystowalny debuff. A potency masz aż prawie 150%. Możecie albo wy napisać w komentarzu, albo twórca niech się wypowie, dlaczego akurat tak, a nie inaczej. Speed, biorąc pod uwagę na to, że nie masz setu na speed, jest bardzo wysoki, bo 445. Czy to właśnie wynika z tego, że tu masz 5 razy na speedzie, czy tutaj masz 26 na speedzie, tutaj 27, czy to z tego wynika? Bo o ile drugi set to wiesz, jeszcze mi jako tako nie robi, chociaż no, może samo potency mam na myśli, że ten set. Tak zastanawiam mnie na przykład to, że tutaj główną statą jest potency. Czy to jest kwestia po prostu substat moda, czy kwestia, czy cała, no, czy po prostu masz, jest w tym jakiś zamysł. No crit chance wiadomo jest trochę ponad, no crit damage za to jest mocno zwiększony, no bo <laughs> przez ten set. Ogólnie to chciałbym naprawdę się dowiedzieć. Jedi Master Luke tutaj też jest troszeczkę inaczej niż jak zazwyczaj widziałem, bo zazwyczaj z tego, co widziałem, jest po prostu health i jak to się nazywa? No speed. I wszystkie sety są na protection i tutaj również jest potency. Tutaj jest też speed, a normalnie się daje protection, aczkolwiek widzę tutaj w substatach jest protection, bo protection masz tylko, i to powiem tylko, bo jestem też zadziwiony, 88 tysięcy, z czego też wynika takie modowanie, a nie inne. W sensie ja no, nie mam nie wiadomo jakiego doświadczenia jeszcze, bo jeszcze speed i potency to jeszcze w miarę kojarzę, ale no wiem, że on nakłada dużo debuffów, czy to właśnie pod to, tylko wydaje mi się, że i tak lepsze jest wtedy tutaj protection, tutaj protection i posiadanie troszeczkę mniejszego speeda, no o jakieś, no nie wiem, znaczy no ogólnie tak to jest naprawdę szybki, nie? 560, ale wydaje mi się, że nawet jakby było to 540, 550, to byłoby do przeżycia, a miałbyś bardziej tankowatego Jedi Mastera Luke'a Skywalkera. To też chciałbym się dowiedzieć, daj znać w komentarzu. Vader. Vader, słuchajcie, to w ogóle nie mam doświadczenia, jeśli chodzi o modowanie, więc sobie sprawdzę na stronie, jak tutaj inni ludzie modują. Speed i Health.
Zakładam, że speeda powinno być więcej niż mniej. Masz naprawdę bardzo szybkiego Vadera, bardzo fajnie. Bardzo dużo protection, to jest jedna rzecz, którą oczywiście wiem, ponieważ jak przypominam, on na chyba liderce zmienia całe protection w zdrowie, albo gdzieś tutaj, tak, plus all protection i dostajecie tak tyle, max health'a. Działa to po prostu, że przypomnę, sześciokropkowy mod ma więcej protection, w sensie ma 25%, a health'a ma bodajże tam jest chyba, no, naprawdę niewiele, tam jest chyba, aż to możemy sprawdzić. Masz tutaj? Tak, 16, więc no macie te 7% więcej po prostu zdrowia na Vaderze, dlatego fajnie. Offense jest jakiś tutaj 10 tysięcy, no na 11 najczęściej ten wiem, że są, ale to jest praktycznie 11, myślę, że tu wiadomo, Relic 9 by było, więc Vader jak na moje świetnie zmodowany, polecam sobie, jeżeli szukacie jakichś modów, to oczywiście tutaj sobie też sprawdźcie u kolegi, o ile mogę tak pozwolić sobie zareklamować tutaj mody, aczkolwiek mówię, chciałbym naprawdę się dowiedzieć, jaka jest logika między Jedi Masterem Kenobim i Jedi Masterem Luke'em Skywalkerem. Jeśli chodzi o Rey, Offense i Health sety, ja z tego co, no to różnie, różnie modują, ludzie modują albo tutaj dają offense, żeby jeszcze więcej przywaliła ta Rey, albo dają właśnie tego healtha. No i ja jestem zdania, że raczej fajnie jest mieć health, health, health i na przykład offense tutaj i tutaj, no i to jest fajnie, więc no tutaj też jest offense, no to zależy już jak chcecie zagrać, jak najbardziej fajnie. Jeśli chodzi o damage 11 tysięcy, super sprawa, tyle powinno tego być. Jedynie co, to tak zauważę sobie, pozwolę sobie powiedzieć, że jest trochę wolna, stosunkowo naprawdę wolna jest ta Rey. No ja na przykład wiedziałem, żeby 500 speedu to jest takie minimum, które można, trzeba wręcz dać Rey, ze względu na to, że na przykład 500 speedu jest, bardzo polecam, jak będziecie odblokowywali. 500 speedu jest świetne do odblokowywania jej ulta, czy w ogóle tam jej tych tierów, ponieważ 500 speedu posiadając sprawiacie, że Rey wasza się ruszy pierwsza. No Rey jest ogólnie zapomnianą postacią, więc <laughs> znaczy zapomnianą, jest taką, wiecie, którą zapchaj dziurą, którą wrzucacie do defensywy, jest po prostu wkurzająca i bardziej ją kierują takie postacie jak Ezra Bridger, czy Ben, czy Cal Kestis, ten zwykły, więc no jak najbardziej w porządku. Supreme Leader Kylo Ren, Speed i Health, Speeda, no 570 to jest moim zdaniem chyba taki najlepszy, jaki, no cóż, jest 571, ale ty masz 570, to jest taki moim zdaniem dobry, bardzo dobry Kylo Ren, bo jak już tłumaczyłem to w poprzednim odcinku z Z oceniania kont, no to sprawia, że jesteście w stanie jak najszybciej sobie zwiększyć obrażenia. Trochę mało ma zdrowia, co ciekawe. Mimo że ma health, myślę, że to jest kwestia substatystyk. Znaczy trochę mało, no nie jest mało, ale wiecie o co, mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. No ja kojarzę, że zawsze te 1400, 140 tysięcy to jest taki najlepszy, najlepszy punkt. Cholernie dużo damage'a, Kylo Ren jak najbardziej on point. Tutaj też oczywiście nic bym nie zmieniał, świetne, świetne mody. Sith Eternal chyba przez <laughs> każdego zapomniany, znaczy zapomniany, też taka legenda, zapchaj dziura. I tutaj masz speed, ok, to jest całkiem ciekawe. Speed, no i za bardzo w sumie nie odstajesz, jeśli chodzi o przez to nawet jako health, no bo jeżeli porównamy sobie, porównam sobie do swojego tutaj, pozwolę, bo Relict 1 mniej i mamy speeda i protection 171 tysięcy i 52 i tam 513 speeda. Mój Sith Eternal ma 20 tysięcy więcej i o 20 praktycznie wolniejszy. Pytanie, co tutaj jest, że nazwijmy to problemem, w sensie, czy to coś zmienia w tym przypadku te 20 tysięcy damage'a, czy jak już ma on przegrać, to i tak on przegra, <laughs> czy nie. No to mi się wydaje, że jest już taką kwestią sporną. No ja wolę mieć, wiecie, no po prostu health, bo mam świadomość, że on więcej zniesie, a te troszeczkę speedu chyba aż tak dużo mi stosunkowo nie zrobi, zwłaszcza że tamte mody to są w moim przypadku tylko i wyłącznie już do kalibracji. No i Leia Organa, która jest no aktualnie najmocniejszą dalej legendą w grze, więc fajnie tutaj jest mieć najlepsze mody. No i jak zwykle tutaj widzę, jest Speed i Health, co jest no jak najbardziej bardzo dobre. Speed, jak biorąc pod uwagę endgame'owość twojej postaci, nasze wiadomo, nasze twojego konta, jest jak najbardziej, no troszeczkę za mały, powiedziałbym, ale rażąco moim zdaniem, masz bardzo mało zdrowia. Bo tu masz defense, protection, ok. No, nie wiem. Znaczy, ciężko, wiecie, bo jeszcze jak mam, powiedzmy, kont, wiecie, oceniam takie, nazwijmy to, bo oczywiście kolokwialnie, znaczy nie kolokwialnie, tak wiecie, przesadzając troszeczkę, słabsze konta, no to trochę jestem na takiej pozycji, że wiecie, a komu, co będę staremu wyjadaczowi, który gra od premiery tej gry, tłumaczył tę grę, wiecie, o co chodzi, ale moim zdaniem health jest jak najbardziej do poprawy, biorąc pod uwagę, że jest to tank, więc wiadomo, że chcę, żeby przyjął jak najwięcej obrażeń na ryj, więc ten defense który w twoim przypadku no jest na 66%, moim zdaniem nie jest tego warty i fajnie jest, żebyś dostał więcej zdrowia i najwyżej postarał się poszukać tego defensa gdzieś tam w substatystykach. No wiadomo, że modę jeszcze tutaj można podkręcić, ale no na przykład wiesz, tutaj no jedyną dobrą statystyką, nie oszukujmy się w tym, jest tylko speed, więc moim zdaniem mody Lei są do poprawy, jeśli chodzi o no tutaj mi się wydaje, że health na tych dwóch na dole jest, no chyba będzie lepsze. Poza tym, jeśli chodzi o relikty dziewiąte, widzę, że masz tak naprawdę na relikciach dziewiątych wszystko, co ma jakieś wymagania. Nie masz nic takiego od siebie. Darth Revan, Piett, Malak, no skoro jest Revan, no to jest Lewiatan. W statkach masz wszystko, to nie mnie oceniać. Czy polecałbym jakąś relikt dziewiąty? Wydaje mi się, że najlepszym reliktem dziewiątym, jaki możesz dać aktualnie, jest to Trzecia Siostra. No, jest ona turbo, moim zdaniem OP, jest również tankiem, więc jak najbardziej fajnie. Popatrzę sobie na Ezra Bridgera. Nie masz Omnicrona na Exile, co jest jak najbardziej fajne i moim zdaniem jest to bardzo dobra kolejność, bo Kanan's Legacy jest świetnym Omnicronem, Daring Advice jest też świetnym Omnicronem i Exile jest stosunkowo najsłabszym, aczkolwiek nie jakimś słabym. Mieliśmy wcześniej na poprzednim odcinku Cala Kestisa i z Omnicronami i widzę, że tutaj też nie ma na liderce, co jest trochę ciekawe. Ja rozumiem, że tylko ta liderka jest moim, chyba z tego co wiem, jest najlepsza z Omnicronów Cala Kestisa. Pod Territory Battles oczywiście, jeśli ci zależy. Jeśli chodzi o postacie, takie podstatki jakieś ciekawsze, to chciałbym zobaczyć, jak to wygląda w Galaktycznej Republice. Tu wiadomo 9, tu 7, bo mu trzeba Plo Koon na 8, więc to widać, że jeszcze ze starych kontr chyba został, plus chyba teraz Plo Koona trzeba też mieć do Ahsoki Tano, więc to jeszcze nie ten. Jak najbardziej są Bad Batche, wszystko na piątce. No raczej kontrę, mam nadzieję, że wszystkie kontry są ci wychodzą. Jedyne co widzę, co teoretycznie możesz podnieść, jeśli ci będzie kiedyś zależało, to Geonozjanie pod Malevolence do defensywy, bo Geonosian Soldier ma swój statek. Więc tutaj może jest to jest jedyna taka rzecz, którą bym polecał podnieść, jeśli chodzi o relikt. Czy jakieś, wiadomo, relikty wyżej bym tutaj polecił, szczerze? No nie oszukujmy się, o, widzę Great Mothers. A właśnie, jak wygląda twoje Jedi'e pod względem Master Qui-Gon Padawan na siódemce? Fajnie, bardzo fajnie, jak najbardziej spoko, a ten pod Peridea Peridie, ten Assault Battles, Relikty 7, czyli fajnie inwestycja na poziomie Reliktu 7 jak najbardziej bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. No nie widzę żadnych na przykład, wiecie, głupich omikronów na zasadzie rzeczy, które są niepotrzebne. Widać, że coś, co jest wymagane, żeby jakośkolwiek ci team funkcjonował, masz plus jeszcze jakieś bonusy, więc bardzo mi się podoba po prostu to, jak jest tutaj prowadzone to konto. Wiadomo, to jest rzecz, na którą się może kiedyś nabrali wszyscy. <laughs> Może zostaje ci to pod Territory Battles, nie wiem. Także, no cóż. Ale poza tym ciężko jest mi tutaj ci coś doradzić, no bo zapewne wiesz o tej grze jeszcze więcej niż ja. Naprawdę mega fajne konto, no wiadomo, jest wszystko. Możesz dać znać mi w komentarzu, ile grasz, bo i chciałbym naprawdę się dowiedzieć na temat modowania tych na przykład dwóch postaci. Bailana jeszcze zobaczę, bo Bailan jest to rzecz, nad którą myślę na koniec tego roku sobie zebrać. Głównie ze względu na to, że no będzie miał już wszystkie wymagania, wiecie, razy dwa, więc no jest, myślę, że byłoby to fajne. Tutaj, jeżeli chodzi o Bailana, Protection, no tu wszędzie protection. Ok, speed, to z tego co kojarzę, to jest całkiem fajne. Takie mody, speed bardzo dużo, 160, więc też fajnie. Tylko zdrowia ma mało, nie wiem, czy to tak ma być. Nie no, też fajnie. Jeden omikron to był? Jeden, no ale ten który dodaje wam całą ścianę tekstu dowala, nie? <laughs> Także też fajnie. No będzie to niestety jeden z krótszych odcinków oceniania kont, bo ciężko mi tutaj coś ci doradzić, słuchaj. Naprawdę fajne konto, mam nadzieję, że będziesz się trzymał dalej w tej grze, bo może i nas wszystkich wkurza, ale wbijesz ten upragniony, że tak powiem, Kyber 1, który masz. Ciężko mi tutaj jakieś dodatkowe porady, team, no tutaj no widać jaki, no tym Ezrą to musi robić naprawdę niezłą robotę. Zazdroszczę, sam niedługo dopiero będę robił Ezrę. Naprawdę fajne konto. A wam zachęcam do zostawienia waszego ally code'a w komentarzu, żebym mógł ocenić wasze konta. Dlatego co? Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie i cześć.